Postanowiłem, że dzisiejszy film będzie zupełną odwrotnością do tego, który opublikowałem równo tydzień temu. Jak pamiętacie, w poprzednim filmie dominowały nagrania nocne i przedstawiały one jelenie szlachetne, jednak były to samce, które dumnie nosiły swoje poroża na głowach. Mogliśmy zaobserwować, jak się posilają. Udało się nawet zarejestrować taką treningową walkę dwóch dorodnych samców. Oczywiście było widać, że nie jest to walka z prawdziwego zdarzenia. To była raczej walka treningowa. Jelenie wtedy najadły się, odprężyły, rozluźniły i postanowiły troszeczkę poćwiczyć technikę. Widać było, że nie chcą sobie uszkodzić porożem oczu, że dbają o swoje zdrowie, że robią to bardzo rozsądnie. Tydzień temu również obiecałem Wam, że nagrania w dzisiejszym filmie to będą nagrania wykonane w ciągu dnia, ponieważ wtedy dominowały nagrania nocne, no to dziś będą dominowały nagrania w świetle dziennym. Oczywiście takie nagrania są wyjątkowe, ponieważ mamy wiele kolorów, jest ładniejszy obraz. Zawsze takie nagrania są świetne. Oczywiście nie jest łatwo nagrać takie sceny, trzeba mieć pewną wiedzę, gdzie zwierzęta lubią przebywać, trzeba znać same zwierzęta, bo u zwierząt jest tak samo jak u ludzi, każdy z nich ma inny charakter. Jedne są spokojne, drugie uwielbiają podskakiwać, bawić się. Dlatego usytuowałem kamerę w tym właśnie miejscu. To są dwie łanie, czyli samice jelenia szlachetnego. I gdybym był jeleniem, no to naprawdę <laughs> chciałbym tutaj w ciągu dnia przyjść. Zobaczcie, mimo że mamy zimę, jest tutaj mnóstwo zielonej, soczystej trawy. W dodatku wpada tutaj mnóstwo światła. Przy okazji, jedząc tą trawę, te zwierzęta mogą się ogrzać. Zatem to stwarza idealne warunki do tego, żeby je nagrać. I bardzo się cieszę, że kamerę usytuowałem wręcz idealnie, ponieważ no te łanie są dosłownie przed samą kamerą. Zobaczcie, jakie są to piękne zwierzęta, jakie mają piękne oczy. Bardzo podobają mi się te ciemne paski na grzbiecie. No wygląda to naprawdę fantastycznie. Zresztą jelenie, no to po prostu są dla mnie zwierzęta niesamowite. W tym samym miejscu również pojawili się panowie, lecz oczywiście znów w nocy tutaj jelenie, jeżeli chodzi o, o panów, no to pojawiają się tutaj raczej po zmroku, za to panie uwielbiają przychodzić tutaj w ciągu dnia. Dlatego to są również, myślę, bardzo ciekawe spostrzeżenia, które pozwalają te zwierzęta nagrywać. Ale w poprzednim filmie było wiele samców, dlatego dzisiaj zajmiemy się paniami.
To jest nieco inne miejsce, dość oddalone od tego, które widzieliśmy przed chwilą. Niemniej jednak żyje tutaj inna rodzina jeleni. Miejsce na pierwszy rzut oka może nie wygląda na wyjątkowe, ale na podstawie wielu lat obserwacji wiem, że no, tej łanie uwielbiają tutaj przebywać i zostawiając tutaj kamerę, jest duże prawdopodobieństwo, że można nagrać łanie ze swoim młodym, co zresztą, jak za chwileczkę zobaczycie, się udało. Dla mnie zawsze priorytetem jest bezpieczeństwo zwierząt, nagrywanie ich w taki sposób, żeby nie odczuwały stresu. Dlatego jak widzicie, zwierzęta są naprawdę, naprawdę mnie znają i są naprawdę rozluźnione. Mimo to zawsze potrafią dostrzec kamerę. Zwierzęta potrafią naprawdę dostrzec każdy detal, który zmienia się w ich otoczeniu. I teraz zobaczcie, to nagranie przedstawia samicę, łanię, wraz z jej młodym. Być może nieco Was teraz zdziwię, ale tą łanię i tego młodego jelenia już widzieliście w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy ten jeleń był naprawdę młody. Zobaczcie, te zwierzęta to te na drugim planie. To jest to ujęcie, kiedy ten maluch po raz pierwszy widzi gołębia z bliska. I to dokładnie widać. Zobaczcie, jak mu się przyglądał. No to naprawdę widać, że pierwszy raz widzi gołębia z bliska. Jednak ten maluch jest nieco taki wstydliwy i żeby podejść do tego ptaka, poczekał na swoją mamę. Dopiero wtedy się odważył do niego podejść. Po lewej stronie jest jego ciocia i te same zwierzęta tak wyglądają teraz. Oczywiście mają grubszą i ciemniejszą sierść z racji tego, że jest to sierść cieplejsza, zimowa, ale ta samica na pierwszym planie to jest właśnie mama tego młodego jelenia, a ten maluch jest na drugim planie. To są te same zwierzęta. Mają się dobrze, co bardzo mnie cieszy. Cały czas je obserwuję, nagrywam i teraz zobaczcie bardzo ciekawe zachowanie. Ta łania stara się wcisnąć głowę pod tą gałąź, obserwując coś i za chwileczkę będzie widać, jak ona z namysłem będzie się wycofywała, żeby się nie uderzyć. I to będzie świetnie widać właśnie w tym momencie. Zobaczcie, z jakim spokojem obserwując właśnie tą gałąź, żeby się nie uderzyć, jak te zwierzęta, nie jak te zwierzęta niesamowicie panują nad tym, co się wokół nich dzieje i jaką mają świadomość.
Ten maluch od tamtego czasu naprawdę się nie zmienił, co zobaczycie pod koniec tego nagrania. W tym momencie te zwierzęta nasłuchują, prawdopodobnie gdzieś niedaleko przechodziły dziki bądź inne jelenie, ale tutaj będzie dokładnie widać podobne zachowanie tego malca do tego, które mogliśmy zaobserwować w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no kiedy to miał dosłownie miesiąc. Tutaj będzie to dokładnie widać. Jego mama odchodzi, cały czas coś nasłuchując, więc prawdopodobnie przechodziły tam jakieś inne zwierzęta. No niemniej jednak no, wszystkie dzikie zwierzęta są bardzo czujne i teraz widać to idealnie. Ten maluch patrzy na swoją mamę i kiedy ona jest troszeczkę dalej od niego, od razu za nią podąża. I od razu, kiedy zobaczyłem, że udało mi się taką scenę nagrać, no skojarzyłem to, że przecież on od urodzenia jest taki, że trzyma się mamy, nawet kiedy zobaczył pierwszy raz w życiu gołębia, to poczekał na nią, żeby iść razem z nią, a nie w pojedynkę, no bo nie znał tego, nie wiedział dokładnie, co to jest. W tym samym miejscu pojawił się również wilk i to pokazuje, że mimo tego, że potencjalny drapieżnik znajduje się w tym rejonie, zwierzęta nie giną, ponieważ wilki świetnie potrafią selekcjonować. One zdrowych zwierząt z reguły nie ruszają. Zwierzę chore zmienia swój zapach i dopiero wtedy wilk to czuje. Na koniec do kamery zajrzał ciekawski młody byk, czyli samiec, który no, ma roczek, jest bardzo zainteresowany kamerą, musi ją obwąchać. Tutaj widać go, jak nieco wcześniej rano no już patrzył na tą kamerę z oddali, ale później postanowił podejść do niej bliżej, co było przed chwilą widać. Zwierzęta są bardzo, ale to bardzo ciekawskie. Tutaj mam również nagrania dzików, ale o dzikach pozwólcie, że powiem za tydzień, żeby ten film tematycznie był poświęcony tym jakże wspaniałym i pożytecznym w lesie zwierzętom. Mam nadzieję, że film był ciekawy i Wam się podobał. Wkrótce kolejny, dlatego jeżeli nie chcecie ich przegapić, subskrybujcie kanał. Jeżeli moje, w cudzysłowie, produkcje Wam się podobają, zostawiajcie łapki w górę. A jeżeli uważacie, że filmy mogą kogoś zaciekawić, coś przekazać, coś wnieść, no to udostępnijcie je, będzie mi bardzo miło. Ja Wam bardzo dziękuję za poświęcony czas i też chciałbym powiedzieć, że jutro, czyli w niedzielę na wieczór, będę miał dla Was bardzo ważną informację, jeżeli nic się nie zmieni.
Pewnie dodam ją w swoich mediach społecznościowych, czyli na Facebooku, nazwa Leśny Kawaler, Instagram, nazwa Leśny Kawaler i tutaj na YouTubie, więc jeżeli subskrybujecie kanał, wszystko powinno Wam się pojawić. Ale tak jak mówię, jeżeli nic się nie zmieni, no to będę miał dla Was bardzo ważną wiadomość. Ja ruszam do lasu, dlatego przede mną piękny dzień, a kiedy <laughs> Wy będziecie oglądać ten film, będzie już wieczór, dlatego ja z kolei życzę Wam spokojnego, dobrego wieczoru i miłego kolejnego dnia. Pozdrawiam serdecznie.